W zeszłym tygodniu spotkaliśmy się z apostołem Janem, który pokazał nam, w jaki sposób przetrwać chwilę kryzysu, chwilę nocy ciemnej, gdy nasza nadzieja wystawiana jest na ciężką próbę. Dzięki temu, że znalazł on oparcie w sercu Jezusa oraz schronienie w niepokalanym sercu Maryi, dzięki temu, że zrozumiał, czym jest ta miłość ofiarna, miłość bezsilna, ale także miłość czynna, miłość obecności. Dzięki temu jako jedyny z apostołów przetrwał ten czas próby przy krzyżu Jezusa, czas Wielkiego Piątku. Także jako pierwszy z nich zobaczył pusty grób, choć nie wszedł do niego i uwierzył w Jezusowe zmartwychwstanie. Jego nadzieja odżyła na nowo. Co więcej, jemu jednemu z grona 12 została oszczędzona palma męczeństwa i jemu też została ofiarowana apokalipsa, objawienie mówiące o przyszłości świata i Kościoła. Ale Jan to nie jedyny nauczyciel nadziei. Obok krzyża Jezusowego stało jeszcze kilka osób, którym miłość do Jezusa pozwoliła tam wytrwać. Pośród nich chyba najbardziej niezwykłą nauczycielką nadziei może być, jest Najświętsza Maria Panna, Matka Pana Jezusa. Jest ona chyba najdoskonalszą mentorką w tej szkole nadziei. Choć Kościół przez wieki ukazywał ją jako matkę bolejącą, jako tę, która po śmierci, po Jezusie najbardziej dotkliwie przeżywała wydarzenia Wielkiego Piątku, to jednak jej ból i cierpienia wcale nie przekreślają posiadanej przez nią nadziei. To, że Maryja cierpiała, może nawet płakała podczas męki i śmierci Syna, wcale nie przekreśla jej zdolności pokazywania nam, czym jest i skąd się bierze nadzieja. A może nawet wręcz czyni z niej jeszcze lepszego świadka, bo nie jest sztuką mieć nadzieję, gdy wszystko układa się w życiu pomyślnie, lecz właśnie zachować ją, gdy w życiu gaśnie to ostatnie światło. I tu Maryja jest mistrzynią. Spróbujmy może od niej nieco nauczyć się i dowiedzieć, w czym tkwił ten jej klucz do sukcesu, to znaczy, co pozwoliło jej zwycięsko przetrwać chwilę śmierci ukochanego syna i jednocześnie zachować niebywały spokój. Wszak żaden ewangelista ani słowem nie wspomina o jej łzach, o krzyku boleści, o jakiejś rozpaczy, dramatycznych scenach, jakie by Maryja czyniła.
A to niezwykle dziwne, przecież nie tak z reguły zachowują się matki, widząc śmierć swojego dziecka. A więc na czym zbudowana była nadzieja Matki Najświętszej? Co było tą jej skałą, którą pozwoliło jej przetrwać i nie runąć temu domowi jej nadziei w czasie największej burzy? Pierwszą rzeczą, jaka rzuca się w oczy u Maryi od samego początku, gdy poznajemy jej powołanie i historię życia, to jest jej niezwykły udział w historii zbawczej Jezusa, a to dokładnie rzecz biorąc jej ponadprzeciętne wtajemniczenie w Boże plany. Maryja po prostu wiedziała o planach Bożych o wiele więcej niż wszyscy ludzie razem wzięci, dla których historia Jezusa, Jego życie było okryte wielką tajemnicą. Nawet prorocy Starego Testamentu, którzy zapowiadali losy Mesjasza, nie wiedzieli tyle, co ona. Nikt ze zwykłych ludzi nie został tak głęboko wtajemniczony w Boże plany, jak Matka Jezusa. Owszem, były jeszcze inne osoby, święty Józef, starzec Symeon, święta Elżbieta czy inni, którzy z łaski Bożej wiedzieli coś więcej o Jezusie, o Jego misji, Jego losie, ale i one nie były w Boże plany tak wtajemniczone jak Maryja. Skąd jednak brała się to ponadprzeciętna wiedza Maryi? Skąd Maryja wiedziała więcej o Jezusie, o Jego niezwykłej misji? Część odpowiedzi daje opis zwiastowania, jaki zostawił nam święty Łukasz Ewangelista. Kilka dni temu wspominaliśmy uroczyście to wydarzenie. Nie wiemy, jak długa była wtedy rozmowa Maryi z Archaniołem Gabrielem, ale wiemy, że na pewno anioł kilka ważnych spraw i Bożych tajemnic jej wtedy ujawnił, odkrył. Na pewno Maryja usłyszała, że po pierwsze ona sama jest pełna łaski, ale też, że pocznie i porodzi syna, któremu nada imię Jezus, że będzie on wielki, będzie nazwany synem Najwyższego, a jego Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida, że będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Ponadto, że święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. To kilka słów, jakie usłyszała z ust anioła, można je nazwać jakimś objawieniem zewnętrznym, bo była to wiedza boska pochodząca z ust boskiego posłańca, czyli od samego Boga.
Ale to nie jedyne informacje o Jezusie, jakie otrzymała Maryja z obcych ust, jakie niosły pewne wiadomości o przyszłym Mesjaszu, który ma się narodzić. Od swojej krewnej Elżbiety Maryja usłyszała ponadto, że błogosławiony jest owoc jej łona, że ten, który się z niej narodzi, będzie Panem, a ten tytuł przysługiwał wtedy tylko Bogu. Także małżonek Elżbiety, Zachariasz, do tych informacji dołożył jeszcze kilka dodatkowych słów o Jezusie, że przez Niego Bóg już nawiedził lud swój, że wyzwolił ten lud, że będzie on mocą zbawczą, że przez Niego wypełnią się dawne obietnice, nadzieje i proroctwa Izraela. Kolejnymi, którzy do tej garści informacji dołożyli jeszcze kilka, również pochodzących prosto z nieba, byli betlejemscy pasterze. Oni także pokazali Maryi i to, co im o Jezusie powiedział anioł, aniołowie, gdy się im objawili. Były to wszystko bardzo cenne informacje dla Maryi, choć nic jeszcze nie mówiły o męce czekającej Jezusa. Pierwszym, który zasiał ten cień boleści i być może niepokoju w serce Maryi, był starzec Symeon. To od niego Maryja słyszała dziwne i niepokojące słowa o swoim synu i o sobie. Oto ten powstany przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Ten znak sprzeciwu, jakim ma w przyszłości stać się jej syn, oraz informacja o mieczu boleści, jaki mają przeszyć, były już wtedy tymi pierwszymi sygnałami czekających Maryję trudnych chwil. Wszystkie te informacje zebrane przez świętego Łukasza pochodziły z obcych ust. Maryja słyszała je od innych ludzi lub od aniołów, ale nie sposób ich otrzymania jest dla nas najważniejszy. Nie to, jak to się stało, że Maryja je słyszała, lecz istotniejsze jest to, co Maryja uczyniła z tymi wiadomościami. Otóż święty Łukasz pokazuje to poprzez powtarzające się kilka razy, krótkie, ale jakże ważne dla nas i wiele nam mówiące zdanie. Kilka razy bowiem powtarza on, że Maryja rozważała wszystkie te słowa w swoim sercu. Zdanie to powtarza się w wielu miejscach Łukaszowej Ewangelii i myślę, że właśnie ono zdradza nam, skąd była owa niezwykła wiedza Maryi. Otóż pochodziła ona z rozważania Słowa Bożego. Słowa, jakie trafiało do jej serca zarówno bezpośrednio od niebieskich posłańców, jak i od zwykłych ludzi mówiących pod natchnieniem Ducha Świętego.
Dlatego Maryja każde słowo wypowiadane o jej synu miało dla niej bezcenną wartość i zachowywała je głęboko w sercu, by w swoim czasie pomogło jej ono zrozumieć wydarzenia, w których później ma uczestniczyć. Ale nie tylko wszystkie usłyszane słowa Maryja przechowywała i rozważała w swoim sercu, ale jeszcze coś więcej. Ona rozważała, medytowała także wspomnienia, sprawy i wydarzenia, jakie wraz z Jezusem i Józefem wtedy przeżywali. A tych wydarzeń radosnych i bolesnych było przecież bardzo dużo, choćby narodziny w betlejemskiej grocie, pościg Heroda, rzeź dzieci w Betlejem, ucieczka do Egiptu, a potem zaginięcie syna w świątyni. Wszystkie te wydarzenia Maryja nie tylko przeżywała na bieżąco z właściwą dla matki uczuciowością, ale także rozważała, medytowała, zastanawiała się, co one znaczą i co Bóg przez nie chce jej powiedzieć. Czym było to rozważanie, to medytowanie? Starożytni ojcowie Kościoła ten proces medytacji lubili porównywać do pracy dwóch owadów, pszczoły i mrówki. Tak jak te dwa owady zbierają, a potem przeżuwają, przetwarzają, przerabiają to, co zebrały, na coś cenniejszego, tak właśnie dzieje się podczas rozważania Bożego Słowa. Tym, co się rozważa, co rozważała właśnie Maryja, były słowa pochodzące od samego Boga bezpośrednio, ale też te podane przez pośrednictwo ludzi oraz wydarzenia, fakty z życia, codzienne sprawy, te radosne i smutne. To wszystko, co Maryja i jej bliscy zwyczajnie przeżywali każdego dnia jak zwykli ludzie. Jedne połączone z drugimi, słowa zestawione z wydarzeniami powodowały nie tylko głębsze rozumienie teraźniejszości i przeszłości, ale pozwalały także wnioskować o sprawach przyszłych. Dlatego dla Maryi nie było nigdy jakimś zaskoczeniem to, co czynił jej syn, to, co się z nim działo. Dlaczego? Bo jej to wszystko układało się w jedną wielką, niebywale bogatą układankę. W każdym wydarzeniu, cudzie, słowie, przygodzie jej syna ona odnajdywała słowo wypowiedziane niegdyś przez proroków, teraz przez ludzi natchnionych Bożym Duchem, słowo, które właśnie się wypełnia. Dlatego ona wiedziała, czy widziała już cały obraz tam, gdzie my byśmy widzieli tylko co najwyżej rozsypane puzzle.
I właśnie w tym Maryja może być dla nas genialnym wzorem i nauczycielką nadziei. To lęk przed jutrem, nieznajomość przyszłości, dokładnie nieznajomość szczęśliwego końca wydarzeń jest tym, co może człowiekowi odbierać nadzieję, bo przecież my żyjemy tu i teraz, a serce chce znać przyszłość i tej przyszłości się lęka. Tymczasem umiejętność czytania Słowa Bożego, umiejętność jego rozważania, zachwyt nad nim oraz umiejętność interpretowania w jego świetle wszystkich wydarzeń, w jakich dziś uczestniczymy, jakie dzisiaj nas spotykają, jest tym, co nigdy nie pozwoli umrzeć naszej nadziei. Bo Bóg powiedział nam już wszystko, wszystko o naszej przyszłości. On nie zostawia nas bez światła, bez latarki w mrokach codzienności. Nie pozwala nam iść po omacku w ciemnościach, ale daje nam mapę, Słowo Boże, w połączeniu z codziennymi wydarzeniami. I one mają nas przeprowadzić przez doczesność ku chwale zmartwychwstania. Trzeba tylko umieć używać, umieć połączyć kropki tej na pozór dziwnej gmatwaniny wydarzeń pięknych i tragicznych, jakie na co dzień doświadczamy. Narodziny, wesela, choroby, pogrzeby, wojny, chwile wspaniałe i tragedie to są tylko puzzle, z których utkany jest nasz dzień dzisiejszy, to nasze teraz. I te puzzle czekają na ułożenie w naszej przyszłości. Ale ktoś, kto do ich odczytania użyje Bożej pomocy, Bożych podpowiedzi, Bożych słów, wcale nie będzie zaskoczony, ani tym bardziej przerażony tym, co zobaczy przyszłością. Co więcej, on w ich obecności, w tym obecnym bałaganie, nieuporządkowaniu, już teraz jest w stanie dostrzec genialne arcydzieło Boże. Zresztą to samo, które z Bożą pomocą zobaczył święty Jan na wyspie Patmos. Jezus wszystko nam już powiedział, wszystko nam objawił. On sam jest tym ostatnim słowem Boga do nas, do człowieka. Wystarczy tylko odpowiednio łączyć Jego słowo z moim codziennym życiem, doświadczeniem. Owszem, nie uniknę wtedy może przyszłości, jaka mnie czeka, tak jak On nie uniknął krzyża, jak nie uniknęła boleści Maryja, ale nie stracę nadziei, nie popadnę w rozpacz, ani też nie dam się uwięzić w doczesności jak Piotr czy Judasz, bo wiem, że ostatnim akordem na tym świecie nie jest Golgota, śmierć, ale pusty grób, zmartwychwstanie, a potem niebo.
O tym mi mówi nie tylko Słowo Boże, nie tylko moja codzienna historia upadania pod ciężarem grzechu i powstawania z niego, ale o tym wręcz krzyczy cały świat. Całe stworzenie woła, wręcz krzyczy o zwycięstwie życia nad śmiercią. Choćby nadchodząca wiosna, gdy życie budzi się po zimowym śnie, albo każdy poranek, gdy światło słońca rozprasza ciemności nocy. I właśnie w tym wspaniałą nauczycielką jest Maryja. Co z tego, że z bólem przeżywała ona śmierć syna, stojąc pod krzyżem, skoro dobrze już wiedziała, że on wkrótce powstanie z martwych. Świetnie znała, pewnie i głęboko przemedytowała, rozważyła wszystkie zapowiedzi Pisma Starego Testamentu, jak choćby te z Psalmu 16 Dawidowego, mówiące o tym, że Jahwe nie pozostawi duszy swojego Mesjasza w Szeolu i nie dozwoli, by wierny Jemu zaznał grobu. Ale i pewnie inne nauki, jakie przecież wygłaszał Jezus, Jego zapowiedzi zmartwychwstania. Słuchała Go przecież nie tylko jak Jego uczniowie, ale przez te 30 lat wspólnego życia pod jednym dachem. Co dzisiaj? Czy dzisiaj mamy dostęp do przyszłości, tak jak miała go Maryja? Tak, mamy. Kościół nazywa ten dostęp nie jakimiś wróżbami czy przepowiedniami, ale odczytywaniem znaków czasu. Katechizm Kościoła uczy, że znaki czasu są mową Pana, mową wzywającą do szczególnych zadań ludzi żyjących w różnych czasach. Kościół ma zawsze obowiązek badać znaki czasu i wyjaśniać je w świetle Ewangelii, w świetle Bożego Słowa, tak aby mógł w sposób dostosowany do mentalności każdego pokolenia odpowiadać ludziom na ich odwieczne pytania dotyczące sensu życia obecnego i przyszłego oraz wzajemnych ich stosunków do siebie. Nadzieja to właśnie ta umiejętność, a nawet obowiązek odczytywania znaków czasu. Kto umie Bożym okiem spojrzeć na świat, na teraz, nigdy nie straci nadziei. A Maryja jest tego najlepszym przykładem i nauczycielką.